Takie coś, my faceci tak jak leci nie mamy dość.
O, właśnie. I uwaga, teraz wyginamy prawą nogę.
Macie sobie to, jak Titanic w naszym życiu na sam bort. Sobie macie takie coś, my faceci tak jak leci nie mamy dość. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.
A teraz lewą.
Dla mnie to wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.
A teraz znowu prawą.
Dla mnie to
I znowu lewą. I prawą.
ty słodka jest, bez makijażu ma być.
I lewą.
Figurę ty masz, to faceta już jest.
I prawą.
Słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest.
I uwaga, teraz wyginamy brzuchy.
Kreskę, zrób na oku sobie szminkę i puder. Przyjrz na nosek sobie szminkę i brewki. Czarną sobie kredką to zrób pomadkę.
Wyginamy brzuchy, taniec brzucha.
I facetów masz już Ładna buzia twa i bioder łuk, każdy by od razu mógł. No bo wy macie w sobie to coś, my faceci tak jak leci nie mamy dość. Ładna buzia twa i bioder łuk, każdy by od razu mógł.
Świetnie. Świetnie, świetnie.
No bo wy macie w sobie to coś, my faceci tak jak leci nie mamy dość.
Mocniej, mocniej. Brzuchy. I jeszcze głowa, głowa. Głowa została na boki. I do przodu, i do tyłu.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to...
Ostatnie dni piłkarze Jagiellonii spędzili dość aktywnie. Odwiedziliśmy przedszkole na Wierzbowej. Tomek Porębski mógł zagrać w meczu z dziećmi, z rodzicami. No, dla dzieci było to na pewno duże przeżycie. Wczoraj odwiedziliśmy szpital DSK. Dzieci, tak, przeszliśmy się po oddziałach. Dzieci, które są położnie chore, niektóre nie mogły chodzić, więc stąd ta wizyta. No, na pewno Dzień Dziecka to jest to dla nich duże przeżycie, zobaczyć piłkarza z bliska, mogli sobie zdjęcie z nim. Dzisiaj też odwiedziliśmy szpital ponownie, z tym, że kolejny oddział. Dzieci dostawały nagrody, odpowiadały na pytania.
Taka, wiesz, takim czarnym koniem, jak to się mówi. Ale brawo! Dla, że tak powiem, Filipa Piłka, bo to po prostu wyszedł ponadczasowo, dlatego że tak powiem, wyskoczył poza grupę.
Nasze spotkanie z Jagiellonią jest już jakby kolejnym naszym spotkaniem, które zaszczycacie obecnością swoją w naszej klinice, pomagacie dzieciom, staracie się ich wesprzeć w takich sytuacjach krytycznych, ponieważ one są chore, często przewlekle. Są to pacjenci z cukrzycą typu pierwszego, są to pacjenci z otyłością, czasami z wadami wrodzonymi serca. Czyli taka radość, którą niosą firmy, dzięki którym otrzymujemy takie gadżety typu piłki, koszulki, typu różne kołatki, jak gdyby wuwuzele. To powoduje, że takie dzieci można powiedzieć, po takich prezentach darowanych przez ludzi znanych, jakimi są piłkarze Jagiellonii, Czują radość, czują satysfakcję z życia, czują potrzebę życia, a to jest bardzo istotne. Ja uważam, że takie inicjatywy, które Państwo zawsze z nami podejmujecie, są bardzo korzystne, przydatne i one dają dużo pomocy naszym dzieciom.
Złapiesz? O, brawo dla...
Następnie wyjechaliśmy do Łap. W Łapach była większa impreza.
Dzisiaj spotykamy się w związku z tym, że przełożyliśmy obchody Ogólnopolskiego Dnia Szkoły Bez Przemocy. Jednocześnie połączyliśmy je z obchodami Dnia Patrona, takiego święta właśnie szkoły. I po prostu, ponieważ w tym roku jest hasło główne tej edycji Szkoły Bez Przemocy Kibicuję Fair Play, w związku z tym dziewczyny nasze wygrały właśnie projekt grantowy pod hasłem właśnie Baw się z nami GIM kibicami. Od 3 lat już w ogóle współpracujemy ze Stowarzyszeniem Kibiców Jagiellonii przy akcji Wózki za nakrętki. I tam właśnie taka dobra dusza, nasz były uczeń Paweł Jabłonowski, właśnie jak zastanawiałam się, jak tegoroczną tą imprezę poprowadzić, Dzień Szkoły Bez Przemocy, właśnie podpowiedział, że jeżeli współpracujemy z nimi, to możemy liczyć na obecność, bo ja wcześniej nawet nie miałam pojęcia o tym, że można <laughs> na coś takiego liczyć. I w związku z tym właśnie zwróciłam się do klubu z zaproszeniem i jesteśmy bardzo pod silnym wrażeniem, bo naprawdę <clears throat> to, co tutaj właśnie młodzież mogła zobaczyć dzięki Państwu, to dostarczyliście moc naprawdę niesamowitych wrażeń. Wszyscy mnie zaczepiają, podchodzą i mówią, że to jest fantastyczna impreza.
Uwieńczeniem całej akcji była wizyta piłkarzy w Carrefourze. Piłkarze rozdawali cukierki dzieciom, autografy, mogli sobie dzieci sobie zrobić zdjęcia z piłkarzami. Także było naprawdę, naprawdę fajnie. Spędziliśmy Dzień Dziecka. No, kolejne akcje już niebawem.